CIA ma w rękach nie tylko Kasima, ale również Antona Wołkowa. Jeśli go znajdziesz, sprowadź go z powrotem. Jeśli go złamano, musimy go wyeliminować. Mówisz, że Eleazar Azulej zginął na Kubie. Nie będę za nim tęsknił. Problemy, które sprawiał nam na Bliskim Wschodzie, są przeszłością. Co do reszty, przyjemnością było wyeliminowanie ich u waszego boku. Niestety, nasz główny agent w USA, Robert Aldrich, zginął. Nasza siatka wciąż działa, ale musimy znaleźć jej nowego przywódcę. Śmierć majora Wadima Rudnika była ogromną stratą dla postnuklearnej Europy. Miał pomóc zaprowadzić ład korzystny dla ZSRR. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić to bez niego. CIA zdołało też wyeliminować jednego z kluczowych agentów Rudnika. Pozostałych dwóch pomoże wypełnić lukę po nim. Ale bez obaw. To tymczasowe straty. Dopiero się rozkręcamy.